Halo, halo, hej, cześć, siemanko. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w FIFA dwadzieścia trzy. Yy, także, yy, no to będzie kariera, także zaczynamy karierę. Zagramy sobie jakimś... O, wiem. Zagramy sobie yy, Robertem Lewandowskim, jako że ostatnio przyszedł do Barcelony. Nie? Także nim sobie zagramy. Myślę, że poziom trudności to będzie zawodowiec. Połowa to będzie cztery minuty. No i to wszystko. Także, yy, także lecimy z karierą. Zobaczymy, jak to się... Chyba nie słyszycie. No, że niestety nie będziecie słyszeć dźwięku, chyba. Albo nie wiem, no może... O właśnie, Lewandowski i Barca. Inwestycje, w sensie inwestycje są spoko, ale... No nie wiem. O! Jeden coś... Dobrze wy to słyszycie? Czy tak jakoś nie? Yy, trening gry w obronie. Dobra, czekajcie, ja zrobię te wszystkie treningi, zaraz do was wrócę. Dobrze, tak więc zrobiliśmy y, tylko, żeby jakby treningi nam się zawsze dobrze powiedziały, bo tu, y, jak widzicie, tutaj to ta najlepsza ocena to jest jakby y, zrobione tak, że wtedy jak symulujecie całość, to wtedy te oceny wam wchodzą. Y, ogólnie ten, y, ten bezpośredni rzut wolny adept, adept to jest bardzo trudny trening, który zrobiłem B. Może nie jestem jakiś super dobry w FIFA. Oj, oj. No dobra, no to sobie następny mecz. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zobaczcie, łapecz, łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i dajcie znać w komentarzu, czy mam dalej kontynuować karierę Lewandowskim. No, yy, no, teraz sobie zagramy mecz, ja wam pokażę najciekawsze akcje tego meczu.
Zarówno dziennikarze, jak i kibice nie mogą doczekać się jego debiutu w barwach nowego klubu. Wszyscy są ciekawi, jak sobie
Dobra, zaczynamy. Oj, oj, oj.
W bramce Marc-André ter Stegen, w formacji obronnej Andy Robertson wystąpi razem z Hectorem Bellerinem na bokach.
Zobaczmy ładnie tutaj biegnie Ansu Fati.
Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski.
Dobra, dobra.
Dobra, tyle.
Na jedenasty metr z rogu. Niepewnie wybicie.
Ja chyba ten komentarz wyłączę, wiecie co? Ten komentarz wyłączę, bo on mi tylko przeszkadza i może mi zabrać tylko prawa autorskie. Dźwięk. Dźwięk, rozmowa głosowa, koment-, komentarze wyłączamy. I odgłosy komentarze, żebyście mnie dobrze słyszeli, nie? No, dobra. Dobra. Zobaczmy, ładnie tutaj dla... Będzie dobry strzał Lewandowskiego! I gol, zobaczmy, dla Barcelony. Ładny Lewandowski tu się popisał pięknym strzałem finezyjnym. Bardzo dobrze tutaj strzelił. Według mnie nie ma nic do zarzutów. Zresztą sami sobie zobaczcie na tą bramkę z innej perspektywy. O, bardzo ładnie. Dobra, jednak wam nie będę przycinać tego. Ja wam będę komentował. Zobaczmy teraz Artur. Podaje do Trenta Alexandra-Arnolda. Mocne podanie. Barca odbiera piłkę jednak nie. Fabinho. Ależ ładnie przechwyt Lewandowskiego, tylko... Ajejejej. Uwaga, Lewandowski. Lewandowski. Nie trafił w piłkę. Teraz będą rozgrywali na razie to w środku pola. Lewandowski. Lewandowski. Niecelny strzał. No cóż, no, niestety tak czasem bywa. Chciał uciec do obrony, ale trener szybko go upilnował, także nie będzie tutaj żadnych, żadnych problemów. Ładne podanie prostopadłe, ale Lewandowski niestety nie wykorzystał tego dobrego podania kolegi. Lewandowski, Lewandowski, mocny strzał i to jest w tej chwili gol dwa zero w siedemnastej minucie dla Barsy. Zobaczmy, zobaczmy, z jaką prędkością uderzył tą piłkę. Była to sto osiemnaście na godzinę. No, no sobie pomyślcie, no sto osiemnaście na godzinę to jakbyście jechali po naszej S, nie? Nie przekraczając prędkości oczywiście, co niestety wielu osobom się zdarza. No ale taki mamy kraj, no cóż. No ale nie będę nawiązał już do tematów ruchu drogowego, bo ten odcinek dotyczy FIFA, a nie jakichś tam drogowych tych. Jeżeli chcecie jakieś drogowe rzeczy, to sobie Autostrady Polska, bardzo fajny kanał. Tam sobie możecie różne rzeczy drogowe pooglądać. Ajejaju! Fabinho.
Oj, przepraszam, coś mi niestety nagranie ucięło, to że yy, wracamy. Znaczy, na szczęście żaden materiał mi się nie utracił. Kontynuujemy. Fabinho. Trent Alexander-Arnold. Ładnie do Fabinho, teraz tu zagranie, ale przechwytują tutaj ładnie gracze Barcelony. Do bramkarza. Uj, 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 bramkarz bardzo niecelnie teraz. Na szczęście skończyło się dla nich dobrze, bo mogło gorzej. Fabinho, Nunes, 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 ależ ładnie tutaj. Tutaj biegnie. Czy będzie podawał? Będzie podawał ładnie. Lewandowski podanie prostopadłe. No chce piłkę, czy będzie hat-trick? Ajajaj. Było blisko, jednak Alisson Becker ratuje sytuację. No cóż no, takie, taki jest futbol. Zresztą Alisson to jest jeden z topowych bramkarzy, także możecie tutaj sobie go podziwiać. Biednie. Biednie, ładnie Lewandowska. Lewandowska. Lewandowska, zobaczmy. Lewandowski. I niestety, no, nie podał i tak to się stało. Podanie. Będzie podane. Cóż to był za strzał, no niestety. Nie zdołał tego trafić. Także, no to będą w sumie takie pojedyncze mecze, może po dwa. No ja na razie robię dzisiaj pojedyncze, żeby tutaj... Czy ja mam jeszcze zasięgi na tym kanale? Ależ piękna bramka Roberta Lewandowskiego. Bardzo piękny gol. No zobaczcie sobie sami na, tą, na ten mosiężny strzał. Zobaczcie, Lewandowski ładnie tutaj biegł. No i ja w ogóle tak sobie strzeliłem tak, już do was gadałem, ale cóż to był za strzał. No trzy zero do przerwy, no to jest wynik jednak już prawie, że nie do, nie do odrobienia. No, ale jeszcze wracam właśnie do tej ogólnej tam, yy, jakby, jakie mam zasięgi? Na TikToku mi dość nieźle idzie, na YouTubie szczerze teraz, no nie wiem. Oj, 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 ale złe podanie! Poczekajmy, Nunes! Jednak Ter Stegen na posterunku takimi strzałami to nawet na treningu go się nie pokona. No i koniec pierwszej połowy. Ogólnie to Lewandowski bardzo dobry występ według mnie zaliczył. Także yy, jeżeli tak, trzy łapki w górę, nagrywam kolejny odcinek. Może, czy ja mam jeszcze w ogóle takie zasięgi na tym? A czy trzy łapki w górę? Ja bym, ja bym miał tu, miał tu tysiąc subskrypcji, no mam niestety tylko dwadzieścia dziewięć. Ale trochę subskrybentów gdzieś zaczęły mnie boty dziwne subskrybować. Nie wiem właśnie dlaczego. Gdzieś widać było, że to wygenerowane konta.
Także no nie wiem, co się mogło stać. Ale na szczęście już ich nie ma. Ale jajajajaj, ależ kiks. To już nie można nazwać pudłem, to już było niestety strzelenie w kosmos. Znaczy może nie w kosmos, ale no strzelenie no. Cy cytując, cytując koment komentarze, trafił w gołębie na stadionie. Zobaczmy, jak tu się Artur! Artur w bardzo dobrej sytuacji! No i niestety. Ale z trzy centy, z dwa centymetry nawet, nie trzy. Bym powiedział i już tutaj lepiej by się ta, ta sytuacja prezentowała. Lewandowski, ależ ładnie tutaj wydryblował wszystkich. Lewandowski! Oj, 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 toż to, toż to się to takie kiksy nie zdarzają raczej. No, jak widać można. Nawet najlepsi popełniają błędy, choć Lewandowski według mnie nie zasłużył na złotą piłkę, no ale to już wasza opinia. Ojej, oj, ładnie Diego Jota, Diego Jota! A, ładnie. Przechwycona piłka przez zawodników z Barcelony. Artur. Artur, uwaga, jak się teraz zachowa Artur. Ładne podanie, takie prostopadło dośrodkowanie do Rubena Diasa, no ale... Oj, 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 oj. Będzie tutaj teraz groźnie. Na szczęście Ter Stegen na posterunku. Lewandowski. Będzie ładne zagranie prostopadłe i co z tego Ousmane Dembele, Dembele, tak jest. cztery do zera, no. Tutaj nie ma co tak naprawdę. Strzał bez historii, można powiedzieć. No, bramkarz nie miał szans. Ładne zagranie na długi słupek i... No cóż, no. Tak, po prostu tak nie można dopuścić zawodnika na pozycję. Teraz Lewandowski. Ogólnie się też chciałbym z wami porozmawiać, co byście chcieli. Nie wiem, czy nie zrobić. Dam wam w sumie w linku, yy, yy, pod link, yy, podlinkuję wam w opisie w taki formularz, który, który właśnie będzie pokazywał, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Yy, I ogólnie też yy, to tyle, specjalna wiadomość dla tych, yy, jak yy, nagrywałem ten film komputer, nagrywałem do ponad, no prawie rok temu, więc jakby tam się niektóre komponenty zmieniły. Yy, tylko zapomniałem wam dać yy, pris, Prism Capsów od Steela, bo je sobie dokupiłem, a tymczasem Liverpool strzela bramkę Virgil van Dijk, co ciekawe.
No dobrze, to wracając, to jest Prism Cups, to sobie możecie znaleźć na stronie Stila, nie? Steel Steelers kropka com, tam sobie wpisujecie. Gotowe, nie? Tak naprawdę. Lewandowski. No, także yy, jeszcze co ja chciałem wam powiedzieć. Aha, yy, w tym filmie mój komputer, ogólnie filmami przed Wigilią, no są takie, no jest ten głos słaby, no umówmy się. Różnica teraz, a, yy, a teraz, a tym okresem przedwigilijnym, no to jest bardzo duża. Szczególnie, że dostałem nowy mikrofon, a tego ze słuchawkami sobie nie umiałem skonfigurować. Także no, taki fan. W sensie no fan, no dostałem na Wigilię po prostu mikrofon, no co ja mogę wam <laughs> powiedzieć. Ten mikrofon jest taki drogi, teraz patrzyłem na internecie, no model sto dziewięćdziesiąt złotych, spoko model. Yy, to jest Maolo A U A zero cztery. Zresztą, czemu ja tu o komputerze gadam, czy miałem mysz fifką? A no tak, w sumie ten, ta pierwsza ta, ten pierwszy odcinek to takie luźne pogadanki. Zresztą cała seria to będą takie luźne pogadanki, podczas których ja sobie będę grać trochę w FIFA, trochę będę wam opowiadać, co się tam dzieje na ekranie, ale no wy to widzicie, nie? Więc wy raczej jakby tego jak nie potrzebujecie. Yy, no, ogólnie no, Barca zmiażdżyła Liverpool w tym meczu w porównaniu do pewnego meczu z Bayernem. Co to by było? Co on zrobił? No, mam pytanie. Takie malutkie. O, także myślę, że będę bardzo chciał wznowić swoją aktywność w końcu na kanale. Dobra, to będzie koniec meczu. Jeszcze sobie kropnę. Oj, już nie zdążyłem. No, no to to będą takie różne pogadanki, no co ja mam odpowiedzieć w tej serii. No, no, nic więcej raczej mi się wydaje. Szczególnie, że tutaj nie ma co. Oczywiście sobie będę grać w będę sobie grać karierę, coś tam będę opowiadać. Jak tam, jak tam u mnie życie, możecie napisać, jak u was życie, czy, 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 was, czy, czy macie już depresję, czy nie. Ja jeszcze nie mam depresji, także jestem, jestem bardzo zadowolony, że depresji nie mam. No i to tyle, no co ja wam mogę powiedzieć. Dziękuję wam za ten odcinek, bye.